Siema. Jak mogliście już zobaczyć na vlogu z Alkatraz, już wyjeżdżając z Poznania przebąkiwałem coś o powrocie w trzy osoby, o pucharze w drodze powrotnej, o zwycięstwie. Generalnie czułem, że to jest dobry dzień i wiedziałem, że jak zrobię wszystko to, co sobie zaplanowałem, to po prostu ten konkurs wygram. Tak jak wam mówiłem w pierwszym filmie opublikowanym na tym kanale, atmosfera konkursowa mnie zupełnie nie spala, wręcz przeciwnie, ona mnie po prostu niesie. A Alkatraz to właśnie turniej, który z tej publiczności i z tego dopingu słynie. Z drugiej strony wiem, że nie każdy ze skaczących chłopaków ma takie same podejście i tak samo reaguje na to wszystko. I moim zdaniem te dwie rzeczy, o których właśnie powiedziałem, złożyły się na to, że przed konkursem nie czułem żadnych obaw względem tego, co się na nim wydarzy. Wiedziałem po prostu, że muszę zrobić to, co sobie zaplanowałem i moim zdaniem właśnie to pozwoliło mi ten konkurs wygrać. Na Alkatraz miałem dwa main goale, abstrahując od zwycięstwa. Numer jeden to było nie pudłować, a numer dwa to było dowieść w pierwszej próbie ukrywanego przeze mnie reverse windmilla slasha. I przechodząc płynnie do konkursu, zaczynając od rundy freestyle, rzeczywiście nie pudłować się udało, bo zrobiłem 9 wsadów, a pudeł było 0. I to był też główny powód mojego zdziwienia w trakcie konkursu z powodu tego, że nie zostałem jeszcze wybrany do finału, no bo wiecie, robię dziewiąty wsad, 0 pudeł, nie za bardzo wiem, co mam robić dalej, bo do tego finału chcę się dostać, ale nie chcę się też wystrzelać ze wsadów, które na ten finał sobie zaplanowałem. No ale ostatecznie wyszło wszystko w porządku, zupełnie nie mam do nikogo żadnych pretensji, żeby nikt tego też w ten sposób nie zrozumiał. Rozmawiałem po konkursie z chłopakami i jestem w stanie zrozumieć, że w amoku, w natłoku tych wszystkich wsadów jest w stanie się zdarzyć taka sytuacja, w której oni czegoś nie widzą. Ale ostatecznie wyszło dobrze, wyszło tak, jak miało wyjść. Say less, to wszystko. Idziemy dalej. Runda finałowa. Wiedziałem, że chcę zrobić reverse 360 pompkę, 360 windmilla, D-wina, no i oczywiście reverse windmilla slasha. Dokładnej kolejności wsadów nie miałem ustalonej, wiedziałem, że będę musiał to dostosować w miarę możliwości do tego, co się będzie działo na konkursie. Wiedziałem jedynie, że chcę tego reverse windmilla slasha zrobić jak najpóźniej w konkursie, tym samym trochę ryzykując tym, że go nie zrobię wcale, no bo jeżeli by mi się nie udało przejść dalej, to bym po prostu nie miał możliwości go zaprezentować. W konkursie finałowym, jeżeli dobrze pamiętam, wsadzałem jako piąty, po mnie był chyba tylko Olgierd Kobiak, co pozwoliło mi mieć pewien ogląd na to, co zrobią chłopacy i dostosować właśnie kolejność tych wsadów względem tego, co oni zrobią. I po obejrzeniu tych czterech wsadów, które były przede mną w pierwszej rundzie, stwierdziłem, że obrót będzie dobrą opcją, bo z tego co pamiętam, nikt tego obrotu nie zrobił. Miałem delikatny dylemat, czy zaczynać lewa-prawa 360 windmill, czy zaczynać prawa-lewa reverse 360 pompka, bo wiedziałem, że lewa-prawa 360 windmill może zrobić Piotrek. Ale ostatecznie wybrałem tą pewniejszą opcję dla mnie, czyli reverse 360 pompkę. A dlaczego pewniejszą? Po prostu mój naskok, prawa, lewa i dwie ręce, a nie jedna ręka, co daje po prostu większą gwarancję tego, że ten wsad będzie zrobiony w pierwszej próbie. Tak naprawdę przy tej wysokości kosza, która była na Alkatraz, nie widzę możliwości, żeby ten wsad nie wpadł mi w pierwszej próbie.
Jedynym czynnikiem nieregularnym przy tym wsadzie jest to, jak on wygląda, czyli to, jak zegnę nogi, to, jak głęboka jest ta pompka, ale generalnie z tej wersji, którą zaserwowałem Wam w Wałbrzychu, jestem całkiem zadowolony i uważam, że była całkiem w porządku. Idąc dalej, runda numer 2, w której chciałem zrobić tego 360 windmilla lewa, prawa, o którym Wam wspominałem przed chwilą. No i przyszła runda druga, a z rundą drugą przyszedł Piotrek ze swoim 360 slingshotem, który wygląda bardzo podobnie do 360 windmilla. Byłem w tamtym momencie lekko zirytowany faktem, że nie zdecydowałem się na robienie 360 windmilla w pierwszej rundzie, bo miałem świadomość tego, że Piotrek może zrobić ten wsad. W tamtym momencie nie pozostało mi nic innego, jak puknąć się w głowę z racji na to, że nie zacząłem od tego 360 windmilla i odpalić tryb The Win. Tak samo jak Reverse 360 pompka, The Win na koszu 296 to jest must have w pierwszej próbie i jeżeli bym tego nie zrobił, to byłbym z siebie niezadowolony, po prostu. Tak jak przy Reverse 360 pompce czynnikiem nieregularnym jest to, jak ona wygląda, tak przy The Winie czynnikiem nieregularnym jest to, na jakiej nawierzchni go wykonuję. Mam na myśli jakieś nierówności, deep spoty czy inne wybryki parkietu, ale szczęśliwie na Alkatraz nic z tych rzeczy nie miało miejsca i udało się zrobić tego The Wina w pierwszej próbie. Runda numer 3 to już wielokrotnie przeze mnie wspominany 360 Windmill. Uwaga, również nie widzę opcji, żeby ten wsad mi nie wpadł na 296 w pierwszej próbie. A co się stało? Nie wpadł. Byłem bardzo zdziwiony, pudłując ten wsad i poczułem się bardzo podobnie, jak poczułem się, pudłując pompkę w Kołobrzegu. Bonusowo po tej próbie wylądowałem na dupie, usiadłem na tym asfalcie i w kamerze tego nie widać, bo to były ułamki sekund, w mojej głowie to trwało trochę dłużej. Siedząc na tej ziemi, miałem takie klatki przed oczami przelatywały trzech spudłowanych pompek z Kołobrzegu. Droga z miejsca, w którym odbyłem to posiedzenie, w miejsce, z którego zaczynałem nabiegać do tego wsadu, to było coś takiego, jak usuwacie na przykład plik z kompa i jest to takie kółeczko, które się musi załadować, żeby te pliki się usunęły. To ja przez tą trasę próbowałem właśnie to kółeczko zapełnić, żeby te pliki z Kołobrzegu sobie usunąć. Jak już dotarłem w to miejsce, z którego nabiegałem, to wiadomo, wdech, wydech, spuściłem trochę ciśnienia i po prostu podszedłem do tej drugiej próby tak, jakbym podchodził do pierwszej. Dodatkowo usłyszałem, że leci fajna piosenka, Lean Back akurat leciało. No i nabiegając usłyszałem od Filipa: ej, go up. Mówię, ain't no way, że to nie wpada. No i co? Resztę już widzieliście. Runda numer 4, Reverse Windmill Slasha. Jedyną moją obawą co do tego wsadu był narzut. Co zrobiłem? Źle narzuciłem. Szybka kalkulacja, czy skakać i robić wsad, czy cofnąć się i próbować narzucić sobie lepiej. No i szybka automatyczna odpowiedź od mojej głowy. Narzuciłeś jak narzuciłeś. Nie ma powrotu, musisz skakać, sorry. Generalnie ten narzut nie był fatalny, on był po prostu za niski. No ale w konsekwencji miałem ograniczony arm swing, więc skoczyłem niżej, niż mógłbym skoczyć. No i powiem wam, że ten wsad tak wszedł na styk. Ale w tamtym momencie nie miało to dla mnie zupełnie żadnego znaczenia, bo udało mi się to zrobić w pierwszej próbie, tak jak sobie naprawdę od miesięcy planowałem.
Po prostu poszedłem do slasha, przybiłem mu piątkę. Dwa main gole na Alcatraz były już spełnione. Jedyne, co zostało, to po prostu dokończyć ten konkurs i wrócić z pucharem. To już też był etap konkursu, w którym zostałem tylko ja i Rafał, więc jego pudło równało się z moim zwycięstwem, a on swój wsad numer 4 spudłował. No i właśnie w tym momencie rozpoczęła się moja feta. Jak się potem okazało, przedwczesna. Ale nie dlatego przedwczesna, że przegrałem, tylko dlatego, że po prostu puściłem skupienie, puściłem już wszystko, a ja musiałem jeszcze skoczyć. Nawet jakby to miał być zwyklak, to ja musiałem jeszcze skoczyć. A stojąc obok taty Kuby Kotka, on się na mnie spojrzał i mówi: weź ty sobie usiądź. On miał wrażenie, że ja omdleję zaraz, bo ja naprawdę już puściłem wszystko w tamtym momencie. No i rzeczywiście na chwilę sobie przykucnąłem, no ale przyszedł czas, żeby zrobić ten piąty wsad. Generalnie już naprawdę w tamtym momencie nie myślałem. Straciłem te takie klapki na oczach, które zawsze mam przed wsadami na konkursie. Jak staję do nabiegu, to jestem tylko ja i kosz, generalnie nic nie słyszę wokół i się skupiam tylko na tym, żeby ten wsad zrobić. Tego tutaj już nie miałem w ogóle. Nie wiem, czy to było na vlogu u Damiana, czy u mnie na filmie, ale widać, jak ja zanim sobie narzuciłem piłkę do tego windmilla, zacząłem chodzić wzdłuż publiczności i jakieś dziwne takie ruchy naganiające. Mówię, jedziemy panowie. Potem jak to oglądałem, to miałem takie, co ja zrobiłem, co ja tam robiłem? No ale nic. Narzuciłem sobie. I co, w pierwszej próbie udało się wsadzić fajnego gwoździa i mamy wygraną. Podsumowując cały konkurs, generalnie jestem zadowolony ze swojego występu. Tak jak Wam mówiłem wcześniej o moich main goalach, spełniłem i jeden, i drugi reverse windmill slasha w pierwszej próbie i brak pudeł. No a w konsekwencji mamy tego pięknisia na tej półce i nikt już mi tego nie zabierze. Jeszcze raz wielkie dzięki wszystkim, którzy byli na miejscu w Wałbrzychu, wszystkim tym, którzy do mnie pisali, wszystkim fotografom, którzy robili zdjęcia, wszystkim tym, którzy nagrywali na miejscu filmiki. Każdemu z Was, który podszedł do mnie po zdjęcie, naprawdę bardzo dziękuję. Tak jak Wam również mówiłem w pierwszym filmiku na tym kanale, to jest naprawdę bardzo przyjemne i jestem bardzo thankful za to, jak odbieracie moje występy. Jeszcze tak informacyjnie, za tydzień, czyli 22 czerwca 2024, będę miał swój pokaz w Kościanie. Jest to sobota, godzina 16. Jakby ktoś nie mógł znaleźć dokładnego adresu, to śmiało piszcie. Przyjeżdżajcie na miejsce i zrobimy fajny show. Jeszcze raz wielkie dzięki. Co? Do usłyszenia i do zobaczenia na kolejnych eventach. Pozdro. Look at the motherfucker.